Kochaniutki, do rosołu, do rosołu się rozbieraj. Już, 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 już.
Co, do rosołu całkiem? Całkiem?
Całkiem, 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 całkiem.
Czekaj, dobra, masz. No.
Skarpetka.
Proszę bardzo, o Jezu. Proszę bardzo.
Ładnie.
Proszę bardzo. Całkiem do rosołu?
Całkiem do rosołu. Koszulka.
Czekaj chwilkę. Proszę bardzo.
Ja miesiąc czasu szukałam, a ty się w nich zmieściłeś?
No takie były w szafie.
No, co ty, nie grzebaj mi po moich rzeczach.
Jak po twoich rzeczach? Może się z twojej półki na moją zsunęło.
Ale no. Powiedz mi tylko, jak się tam zmieściłeś w nich?
No trochę było ciasnawo, wychodziło, wychodziło. No myślałem, że tak trzeba, nie?
Ja myślałam, że tam więcej trochę jest tego. <laughs>
No jest dużo, tak po jednej stronie było i po drugiej stronie było.
A, <laughs> dobra, to teraz idę.
Cześć, kochaniutka.
Cześć, coś mi tu brakuje.
Spójrzmy, co tam masz.
Mam tak, papryczkę piękną. Kiełbaska niepiękna ze sklepu, ale w miarę jest dużo mięsa w mięsie. I nasz boczuś, o, nawet z datą jest.
Mhm. Ja już wiem, czego brakuje.
Z datą, widzisz?
Mhm.
Sami robiliśmy. No, ja wiem czego.
Ja wiem. No, to ja też wiem. Mów ty.
Cebuli.
Zgadza się.
Cebuli. Ale to nic nie szkodzi, bo ja nie mogę <laughs> jeść, to i ty nie musisz.
A ja może mam gdzieś schowaną?
A może ma schowaną?
No się okaże. No nic, skrój na razie, to ja poszukam później cebuli.
Dobra.
Kochani, jesteśmy dzisiaj w takim fantastycznym miejscu. Nad wodą.
Swój boczuś.
Mlecze.
Niam, niam. Fajny.
Taka polana, mleczna polana. Aha, od razu uprzedzam wszystkich. My sobie nazywamy mniszka mlecze. To nie są mlecze.
Tak, bo to potocznie się tak mówi.
Tak, to nie są, no ale dobra. Od razu uprzedzam dyskutujące osoby. Wolimy po prostu nazywać tak, jak robimy i to wszystko. Dla nas to są mlecze. Tam w oddali, spróbuję wam pokazać, chwilę.
A, w oddali
Tak, tam się chowa pan taki.
biały łabędź chciał przyjść.
Mhm. A on zostawił, tam panienka jest po drugiej stronie, widzę.
No. Kurczę, kosz zostawiłam, muszę tak tobie tu podkładać troszeczkę.
Mhm.
O. Zrobimy parę szaszłyki. Nie przerażajcie się, my tego nie zjemy sami, spodziewamy się gości.
Gości.
Na pewno jeszcze coś doniosą.
Gości. Znaczy, no jak wy zdążycie, też zapraszamy.
Jak ktoś zdąży, to oczywiście.
No oczywiście.
Zawsze coś tam kapnie dla każdego. Trunki proszę swoje. <laughs> Towar deficytowy.
Dokładnie.
W ciemnym lesie. Takie grubsze, bo ja lubię taką papryczkę. Dobra. Teraz tak kiełbaskę. A ja zrobię ze dwie kiełbaski tak. A ze dwie do szaszłyków.
Do szaszłyku robię, tak?
Oj! <laughs> Jaki stół fajny. Ciemnym lesie.
Dobra, ja idę rozpalać grilla.
Mhm. A, kochani, właśnie, to rozpalanie grilla. Warto zaopatrzyć się w swój jakiś mały, chociażby malutki taki grill, bo nie wszędzie jest miejsce, gdzie możemy rozpalić ognisko.
Tak, nie wszędzie można gdzieś tam jakieś palenisko robić.
No, a tak wystawiamy sobie swój grill.
No, w zasadzie no, wiadomo, że w kamperze jak tak wozimy, to się to przyda, to się przyda, tam to się przyda.
Dalej. Tak. <laughs>
No jest tego sporo.
A zobaczcie, jaki chudziutki.
Ale w wypadku... Poczekaj, poczekaj, ja zbliżenie zrobię do tego boczka, ja się tak... A.
Ja lubię taki chudziutki.
Okay.
Masz go?
Tak. Chudy boczuś. Pekujemy go na sucho.
Już mogę kroić.
Tak. Wędzimy.
I
I na koniec troszeczkę zapiekamy. To nie jest zapiekanie, to ja to inaczej. To jakby taka dodatkowa do tego, że te magiczne 75 stopni potrzeba, żeby jednak mięsko takie wieprzowe przeszło.
pasteryzacja taka jakby...
Można to uzyskać w wędzarni, ale wtedy strasznie dużo wytopimy tego tłuszczu. A tak do piekarnika wkładamy.
Lubię piernik.
Nagrzane do temperatury 80-85 stopni i ogólnie dopóki nie uzyskamy takiej samej temperatury mięska, to nie wyłączamy.
Schładzamy go i do folii termokurczliwej zapakujemy.
Oj, długo. Termin przydatności powiedzmy bardzo długi.
Ten był z 27 kwietnia.
No też mamy niedługo miesiąc. Wiadomo, że w lodówce przechowywać.
Tak.
Okej, dobra, gadu, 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 gadu.
Gadu, gadu.
No i jest cebulka obiecana, znalazłem, widzisz, kochaniutka, jest cebuleczka, jest.
Kochaniutki, ty to zawsze ukryjesz przede mną. No, to co, bierzemy się za obieranie.
Tak, obieraj cebulkę. Do cebulkę, do szaszłyczka.
Tak? A ty pójdziesz rozpalać?
Ja idę rozpalać, już.
Dobra. Okej.
To ty zrób resztę szaszłyczków.
Okej.
Idę rozpalać.
Dobra. No i są pierwsze ognie. <laughs> Pali się.
My sobie sprawiliśmy z kochaniutkim takiego grillka, bo nie wszędzie można sobie rozpalić. Czasami stajemy gdzieś na dziko, jak to się mówi. Ogniska nie można rozpalić, ale jak mamy taki sprzęt, to można sobie wystawić i grillować. O, proszę. Jest. Pali się.
Kochani, często pytacie nas, jak robimy sobie pranie w trasie, a że często jesteśmy na dziko, to nie korzystamy z żadnych pralek automatycznych na kempingach, tylko, kochani, mamy swoją maszynę. <laughs> Spójrzcie.
A ty się szybko ubrałeś. Ty jesteś spryciarz, miałeś być tego laska.
Ale słuchaj, ja teraz już majteczki wziąłem z innej półki.
No i nie bierz, żebyś się <laughs> nie ważył tam zaglądać.
Nie, bo tamte jakieś takie ciasnawe były troszeczkę.
No.
Jak mówię, jakiś prezent mi zrobiłaś?
Tak. <laughs> Niektórzy radzą, żeby w worki wkładać ciuchy, nalewać wody, proszek i tak trzepać, albo przywiązać do samochodu, jedziecie i ten worek tak lata z ciuchami.
To do suszenia jest dobre.
<laughs> Do suszenia tak. Ale dbajcie o rączki, bo wiadomo, jak się w tym proszku pierze, to one takie się robi.
Tak, tak.
Chodźcie, wam pokażę, jak my sobie radzimy.
I to, kochani, to nie jest lokowanie produktów. Nie, nie.
Nie, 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 nie.
Nie, po prostu tak sobie radzimy.
Mamy taką małą praleczkę. Oj, jak mi się coś tam nalało. I tak. To jest... Wężyk zabieramy. Trochę jest to taka pralka Frania, jak były kiedyś, tylko miniaturowa. Wrzucamy sobie ciuchy. Ta pralka jest do 3 kg, można wrzucić i prać. Woda do maksimum 50 stopni, dlatego że to jest plastik, żeby nam się nie rozpuścił. Zamykamy, nalewamy wody, proszek i zamykamy. Włączamy, bierzemy ile tam chcemy, godzinę, dwie, trzy. <laughs> To zależy, co kochaniutki tam wrzuci.
Kochani, dla mnie taka nie musi być, jak sami widzieliście, to ja raczej z bielizny skąpej takiej korzystam. <laughs> Nie trzeba takiej pralki. W rączkach przepiorę.
Kochaniutka to musi mieć dużą pralkę. A ten pojemnik to jest wirówka.
Jest taki pojemniczek, bo jak to się już upierze, to niestety, ale musimy wyciągnąć i to wypłukać. Ewentualnie wylewać wodę, nalewać, wylewać, <laughs> nalewać. Tu. To jest wirówka. Wkładamy ją. O. Wkładamy do wirówki. Do wirówki wkładamy kilogram ciuchów. Co tam? I jest takie jeszcze urządzonko.
Zamykamy i wirujemy.
Wkładamy. Zaraz. O. I wirujemy. Zamykamy. O, proszę, jak ładnie chodzi. O. A woda sobie tam ucieka. Jest i pranie. Wyciągamy, wieszamy, mamy suche i czyste.
I kochani, wbrew temu co widzicie, to nie jest lokowanie produktu, absolutnie. Takich praleczek turystycznych jest całe mnóstwo na rynku przeróżnych firm. Jeżeli już się decydujecie jakąkolwiek kupić, to nie sugerujcie się naszym firmom absolutnie, dlatego że my nigdy nie lokujemy czegoś, ewentualnie na przekór możemy powiedzieć, że coś jest trochę inne.
Nie, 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 nie.
A to jest po prostu prosta praleczka, taka mini frania, no.
<laughs> Najlepsze były franie. Nie?
No ja bym wolał taką prawdziwą franię, tylko że to wielkie jest, nie? I ciężkie.
A to już wiem, czemu na mnie mówisz frania czasami, ty.
A, <laughs> dobra, kochani, dobra.
No. <laughs> No, no, no.